Witamy serdecznie widz, widzów telewizji Pogranicze. Jak co roku chcieliśmy Państwa zaprosić do nas, do Środowiskowego Domu Samopomocy w Nowych Gołuszowicach. Tym razem już na dziewiąty, tak proszę Państwa, to już dziewięć lat. Razem z Państwem obchodzimy wielkie święto w Nowych Gołuszowicach. Zbieramy zawsze na chore dzieciątko z naszego powiatu. W tym roku dziewiątego czerwca o godzinie trzynastej ruszamy ze zbiórką publiczną, którą prowadzić będzie jak zwykle Stowarzyszenie Centrum Rozwoju Społeczno-Zawodowego Naprzeciw. Jest tutaj ze mną pan prezes, pan Robert.
Witam serdecznie również telewidzów.
I pokrótce Państwu opowiem, co w tym roku żeśmy dla Państwa, z jaką propozycją wychodzimy. Zbierać pieniążki będziemy na rzecz Lilki, o której więcej opowie pan Robert, bo to jego stowarzyszenie będzie prowadziło jak zwykle zbiórkę publiczną, a Środowiskowy Dom zajął się atrakcjami na ten dzień. W tym roku wystąpią u nas niesamowici goście. Będzie zespół Sound Wife z liceum, z gwiazdami, śpiewającymi pięknie dziewczynami, z Dominiką Sozańską i Ewą Schmidt-Hawa. Będzie przygrywał wieczorem już zespół Retro, będą dziewczynki z tańcami, będą alpaki, będą konie, będą zjeżdżalnie. Jesteśmy w trakcie dopinania jeszcze programu. Myślę, że może nam się jeszcze uda coś tam Państwu przedstawić na tyle atrakcyjnego, żebyście chcieli przyjść, chociaż wiemy, że nieważne tak naprawdę jest to, bo wy nie liczycie na to, żeby w tym dniu w Nowych Gołuszowicach nie wiadomo co się działo. Wy po prostu Państwo macie ogromną potrzebę dać tą darowiznę na rzecz chorego dziecka. W tym roku jest to Lilka i ja Państwa bardzo, bardzo z pracownikami Środowiskowego Domu w Nowych Gołuszowicach zapraszam. Będziemy czekać. Dzisiaj jest fatalna pogoda przy realizacji tego splotu reklamowego. Jest bardzo zimno, ale tak jak pan Marian powiedział, jest to zwiastun tego, że dziewiątego czerwca po prostu będzie u nas świeciło słoneczko, a tysiące słoneczek do nas przybędzie, żeby wesprzeć zbiórkę, którą jak co roku będzie prowadził, prowadziło stowarzyszenie.
Dobry.
Cześć!
Witam serdecznie wszystkich Państwa przed y, telewizorami. Ja mam na imię Agnieszka Sikora-Balicka, a to jest moja y, córeczka
Lila.
Mam nadzieję, że znajdą Państwo dzisiaj chwilkę czasu na wysłuchanie historii, prawdziwej historii y, o mojej córce Lili, która urodziła się w Anglii pod koniec szóstego miesiąca y, ciąży z wagą y, kilo dwieście. Nie chciałabym powiedzieć, że początki były bardzo ciężkie. Po siedmiu dniach pobytu w szpitalu moja córka przechodziła sepsę.
którą oczywiście bardzo, a to bardzo dzielnie y, przeszła. Y, po, po przejściu tej sepsy przez następne y, dwa miesiące przebywała y, w szpitalu, pierwszy miesiąc na intensywnej terapii. Pojawiło się bardzo y, wiele problemów zdrowotnych, jak y, padaczka, problemy z oddychaniem, ale to, co, to, co najbardziej dotknęło, to to, że Lila ma dziecięce porażenie mózgowe, z którym będzie walczyć przez całe swoje życie. Tutaj chciałabym pokazać zdjęcie. Po to zdjęcie zostało zrobione po siedmiu dniach pobytu w szpitalu. Lila była podłączona do aparatury pokazującej, jak pracuje serduszko, jak pracują płuca. Co dwie godziny była, co dwie godziny pielęgniarki pobierały jej krew ze stópek, aby sprawdzić, w jaki sposób oddychają płuca. Do tej pory ma na stopach grudki, takie ślady, które pozostaną już na całe życie po, po tym badaniu krwi. Po dwóch tygodniach w szpitalu pozwoliły mi, lekarze pozwolili mi przytulić moją córeczkę. Chciałabym powiedzieć, że bardzo się bałam. Chciałam, wolałam właściwie, żeby córeczka dalej była w tym inkubatorze. Bałam się, że jeżeli powyłączają całą tą aparaturę, to Lila będzie miała problemy z oddychaniem. Jednak lekarze uspokajali mnie, że to, że będzie wszystko w porządku, że przez tą chwilę da sobie radę, a tak naprawdę ja jestem Lili w tym momencie bardzo potrzebna i Lila potrzebuje właśnie takiego czucia po prostu bliskości y, swojej mamy. Więc y, to były chwile naprawdę krótkie, ale bardzo radosne i szczęśliwe, że mogłam swoją córeczkę przytulić i, i być blisko niej. Do domu wróciłyśmy po dwóch miesiącach. Ym, jednak w ciągu pierwszego tygodnia moja córeczka zaczęła mieć bardzo, problem, bardzo poważne problemy z refluksem, które prawie spowodowały yy, zatrzymanie akcji oddychania. Jednak wszystko się udało.
Dzięki powrotnemu, powrotowi do szpitala, w którym przebywałyśmy następny, kolejny miesiąc. Lila, przebywając, Lila przebywając w domu przez pierwsze półtora roku nie miała możliwości samodzielnego siedzenia. Już na samym początku można było zauważyć jej problemy, jak na przykład tutaj na tym zdjęciu. Je, je, jedyne, w jaki sposób mogła się poruszać po ziemi, to było za pomocą tych piąstek, które miała bardzo mocno y, ściśnięte. Y, tu też jest fajne zdjęcie. Y, w szóstym, w szóstym miesiącu y, życia Lila nie potrafiła sama y, usiąść. Właściwie to się wydarzyło między y, półtora a dwa latka, kiedy miała, więc szukałam różnych sposobów, aby po prostu mogła sobie usiąść, opierając się o coś i, i, i mając możliwość bawić się. Dziecięce porażenie mózgowe spowodowało to, że moja córeczka ma bardzo wzmożone napięcie mięśniowe i od samego początku robiłam wszystko, aby, aby nóż, aby nóżki, jak i ręce rozluźniać, żeby tego po prostu napięcia nie było, a też, a też y, bólów. Więc rehabilitacja od samego początku była. Tutaj widać, jak dzielnie sobie ćwiczy ze swoim pionizatorem. Y, również <clears throat> hipoterapia, y, na którą uwielbia chodzić do tej pory. Y, mimo tych y, problemów, o których Państwu opowiadam, Lila jest bardzo wesołą dziewczynką. Tutaj jest na stadionie i korzystając z balkonika razem z biegaczami bierze udział i biega, zwłaszcza tutaj <laughs> bardzo, do, bardzo fajnie widać, przed nią są biegacze, a ona za nimi biegnie, więc robimy wszystko, aby Lila była szczęśliwa i tak naprawdę Lila sama szuka tego, co y, dla niej jest, y, jest dobre, a najważniejsze jest to, że mamy wsparcie y, od całej rodziny, od bliskich i y, sąsiadów. Y, Dzisiaj spotykam się z Państwem, dlatego że jest możliwość na to, aby pomóc Lili, aby Lila poczuła się lepiej, aby y, zwiększyć jej samodzielność, aby miała możliwość dorównać rówieśnikom, czyli chodzić bez użycia balkonika, a nawet ortez, a to za sprawą lekarza ze Stanów Zjednoczonych, doktora Parksa, który W tamtym roku, w maju, zakwalifikował Lilę do operacji zwanej selektywną rizotomią grzbietową, która trwa około trzech czterech godzin. Jest to skomplikowana, bardzo skomplikowana operacja, bo polega na podnoszeniu półtora kręga i przecinaniu nieprawidłowych nerwów czuciowych. Ale ta operacja zabiera siedemdziesiąt pięć procent spastyki, siedemdziesiąt pięć procent choroby, które pozwolą Lili chodzić bez balkonika i bez ortez. Y I co, Lilciu?
I będę mogła kupować sobie takie fajne, błyszczące buciki.
Tak.
I tak mi się spodobały, takie o mi się spodobały. Takie em, moje oczy były takie bardzo szczęśliwe, moja buźka była taka szczęśliwa, jak na tym emoji.
A, na tej poduszce, tak.
No. Tak.
Czyli jak założysz takie piękne buciczki, to będziesz taka szczęśliwa jak ten emoji, prawda?
Tak.
Mm. Jest jedyny problem, dlatego że ta operacja kosztuje sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Sama bez Państwa pomocy nie poradzę sobie, nie uda mi się osiągnąć tego i spełnić marzenia mojej córeczki. Dlatego dziewiątego czerwca zapraszam Państwa na piknik integracyjny i aby się nie pomylić, przeczytam. Środowiskowy Dom Samopomocy w Nowych Gołszowicach zaprasza na dziewiąty piknik integracyjny organizowany w partnerstwie ze Stowarzyszeniem Centrum Rozwoju Społeczno-Zawodowego Naprzeciw oraz Sołectwem Nowe Gołszowice. W tym dniu będzie można się spotkać, porozmawiać, bardzo miło spędzić czas, będzie muzyka, będą zabawy, będą fanty, ale co najważniejsze, będzie, będzie możliwość w tym dniu wspomóc właśnie Lilę i mam nadzieję, że tego dnia uda nam się właśnie uzbierać odpowiednią ilość środków pieniężnych, które pozwolą na to, aby wysłać Lilę właśnie do Stanów Zjednoczonych na operację. A wracając jeszcze do pikniku integracyjnego, chciałabym powiedzieć, że na licytację tego dnia pójdzie książka z autografem papieża Franciszka, książka pod tytułem Ojcze Nasz, napisana przez papieża Franciszka, ale jest to książka w wydaniu polskim i tutaj mamy oryginalny, prawdziwy autograf papieża Franciszka, więc zapraszam wszystkich Państwa dziewiątego czerwca do Nowych Gołszowic na godzinę trzynastą.
Tych Państwa, którzy nie będą mieli możliwości dziewiątego czerwca być w Nowych Gołuszowicach, jest możliwość y, poprzez fundację y, zdążyć y, z pomocą, y, wspomóc y, Lilę. Lila Fundacji ma y, numer trzy trzy dziewięć osiem osiem. Bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję. Tym, którzy w tym momencie już pomogli, wszystkim osobom prywatnym, wszystkim firmom, które wspomogły właśnie, aby powstał ten, tego roku ten dziewiąty piknik integracyjny na rzecz Lili. Wszystkich Państwa serdecznie zapraszamy i mam nadzieję, że tam się właśnie spotkamy. Kochani, jeżeli dziewiątego czerwca będziecie miały, mieli problem z dojazdem do Nowych Gołuszowic, yy, spod ratusza w Głubczycach wagonetą od godziny piętnastej co godzinę będziecie mogli yy, <laughs> dojechać na piknik integracyjny. A jeszcze dla ciekawości, yy, na imprezie będzie, yy, będzie można losować fanty. Jest bardzo dużo y, świetnych y, prezentów, ale między innymi y, będzie można wylosować na przykład y, wejściówkę do Majalandu dla całej rodziny albo y, do Kolejkowa y, w Katowicach lub we Wrocławiu. Również będzie można wylosować y, wyjazd na przedstawienie do Teatru Lalek we Wrocławiu lub do Filharmonii w Oporu, w Opolu. Tego naprawdę jest bardzo dużo i wierzę, że każdy znajdzie coś fajnego i ciekawego dla siebie. Zapraszamy. Oprócz autografu, o którym mówiłam, papieża Franciszka, również będzie autograf by pana Daniela Obryskiego, pani Magdaleny Zawadzkiej lub pani Lipowskiej z M jak Miłość. Do zobaczenia.
I bym jeszcze bardzo chciała podziękować osobom, którzy już mi też pomogli. I, i żebym była taka szczęśliwa, jak dostanę moje buciki. Chyba to będzie ten mój jedy, jeden z najradośniejszych dzień w życiu. Kiedy będę też mogła tak biegać fajnie, jak reszta dzieci.
Dziękujemy. Do widzenia.
Do widzenia!
Witam ponownie jeszcze raz bardzo serdecznie szanownych Państwa. Jak wspomniała Pani Bożena, w tym roku dziewiąty piknik połączony ze zbiórką publiczną dla Liliany Sikora-Balickiej. Dziesięcioletnia dziewczynka, mieszkanka Bogdanowic z mózgowym porażeniem dziecięcym. Jak to zawsze bywa, nie może być lekko takiej rodzinie. Przy tym schorzeniu również jest wiele współistniejących chorób, ale ja dzisiaj nie o tym. dziewiątego czerwca mamy dziewiąty piknik. Szanowni Państwo, wczoraj tak przez przypadek udało mi się oglądać Familiadę i jedna z drużyn, była to drużyna pomagaczy i jeden, jeden członek tej drużyny powiedział, że pomaganie przynosi im radość. Ja wiem, że mi i Bożenie przynosi to nam ogromną radość i ja wierzę, że Państwu również, bo udowodniliście no, to nam przez dziewięć lat. Szanowni Państwo, zwracam się do Was z ogromną prośbą. Do czwartego czerwca jeszcze każdy z Was może poczuć namiastkę radości, pomagając nam, a dzięki temu pomagając Lili. Potrzebowalibyśmy wszystko, co przyda nam się do cegiełek. Jeżeli ktoś z Państwa byłby chętny, to serdecznie zapraszam do Nowych Gołszowic, bądź po prostu zadzwonić do nas, a my po to przyjedziemy. Przyda nam się dosłownie wszystko. Od kubeczka, czapeczki, ubrania, po, po dużo, dużo jakieś tam droższe rzeczy, mniej droższe. Liczy się tylko i wyłącznie Państwa gest i dobroć, którą przez te dziewięć lat, przepraszam, w tym roku będzie dziewiąty, przez te osiem lat żeście nam pokazali. Yy, wracając do Lili. Yy, mama Lilianki, Lili, Agnieszka kontaktowała się z nami w grudniu. To też była taka bardzo nietypowa sytuacja, gdyż zwróciła się do nas, do naszego stowarzyszenia z podaniem i, i, i ogromnie mnie w tym wszystkim ujęło, oprócz tego, że osobowość rodziny i tak dalej, i tak dalej, ale ujęło mnie ostatnie słowa, w cudzysłowie tak zwanego tego podania, bo do nas nie trzeba składać podań. My, my jeżeli tylko możemy, jesteśmy tutaj przy dużym wsparciu Środowiskowego Domu Samopomocy w Nowych Gołszowicach, przy nawet ogromnym, muszę powiedzieć, dodać. Pomagamy, jeżeli tylko to jest możliwe. Ja bym chciał Państwu zacytować to, czego najbardziej Liliana, Lilia yy, pragnie. Na zakończenie chciałbym napisać tak bardzo, jak bardzo moja córka pragnie włożyć na swoje nóżki piękne pan- pantofelki. Jak bardzo chciałaby tańczyć ze swoimi przyjaciółmi bez balkonika. Jak bardzo marzy o trzymaniu się za ręce z koleżankami, z którymi radośnie biega po szkolnej trawie. Jak skacze sama coraz wyżej i wyżej do góry bez pomocy ortez i balkonika. Dzięki Państwu możemy jej tej pomóc. dziewiątego czerwiec, godzina trzynasta. Serdecznie Państwa zapraszam.
Ona na to czeka, my możemy.
Wspólnie.
Myślę i wspólnie pomożemy, żeby też mogła trzymać się za ręce i tańczyć.
Serdecznie zapraszamy Państwa. dziewiątego czerwiec, dziewiąty piknik, Środowiskowy Dom Samopomocy, Stowarzyszenie Naprzeciw, Sołectwo Nowe Gołszowice, masę aniołów. Bądźcie tam z nami.